Dzień dobry, dzisiaj zapraszam na makijaż w granatach. Dzisiaj będą kolory granatowe. Dzisiaj oto taka inspiracja. Będzie piękna kość słoniowa, szampanowy i przepiękny granat. Taki tutaj, o, tu są granat z szampanem i kreseczka granatowa. Przygotowane mam nudziaki, ale chyba pójdziemy w czerwień z fuksją, żeby pięknie połączyć. Także dzisiaj to jest to, co mam na swojej powiece, ładnie połączone i wymodelowane. I drugie oko już robimy. Już robimy drugie oczko. Więc podkład mam nałożony, buzia jest wypielęgnowana, jest przygotowana, jest umyta, stonizowana, jest położony booster z serum, czyli nasz wzmacniacz. I dzisiaj mam też na powiece nasz krem SOS, który pięknie robi taką, wyrównuje okolice oczu, po prostu ją prasuje. To jest taki natychmiast krem, który ładnie ściąga woreczki, rozświetla, prostuje tą skórę i no właśnie, przy makijażach, czy jak mamy taką wymagającą tą powiekę, to powiekę czy okolice oczu, to jest po prostu hit, naprawdę hit. Widać to też na zdjęciach, które udostępniam. Także polecam taki SOS mieć zawsze w swojej kosmetyczce. Buzia jest na podkładzie już, jest wszystko przygotowane. Położymy sobie teraz nie rozświetlacz, tylko korektor, perfekcyjny korektor do twarzy, bo jest znaczna różnica, jeśli się ma korektor, a jeśli się go nie ma, to właśnie widać to, że po prostu on powinien być tutaj szczególnie w tych kanalikach, tutaj w tych miejscach, żeby ładnie wyrównać kolor, żeby wyglądał ten makijaż właśnie taki, żeby się ładnie prezentował, żeby sobie troszkę zakryć właśnie takie te nasze przebarwienia, czy jakieś siniaczki, czy żyłki, które możemy mieć na powiece. Możemy mieć też właśnie kolor inny na powiece. Dlatego taki korektor perfekcyjny jest po prostu świetnym produktem.
wyrównującym kolor skóry właśnie na powiece i w środku tu w oczach. No dobrze, to teraz brwi. Na brwiach dzisiaj mam nałożony tusz do brwi, który jest w takim kolorze naturalnym, ale ciemnym. Takim ciemnym. Natomiast delikatnie muskając go, proponuję go zawsze troszeczkę obetrzeć o buteleczkę, muskając go o nasze brwi, pięknie możemy sobie je wymodelować, zagęścić. Zresztą jest taka jego nazwa, tusz zagęszczający do brwi. Zagęścić i żeby były w jednym miejscu, czyli żeby były po prostu ładnie uformowane. No to zaczynamy nasz makijaż. Zaczynamy od granatowej kredki. To jest taki piękny, ciepły granat. Pasuje do każdego oka, do zieleni, do niebieskiego, do piwnego, do ciemnych oczu. Pięknie wygląda. Jest takim ciepłym granatem. I na to położymy tym pędzlem, który z jednej strony czesze brwi, a z drugiej jest taka ścięta końcóweczka. Położymy właśnie ten ciemny granat. Znaczy on nie jest taki ciemny, to jest taki granat z drobinkami, taki satynowy, ale nie błyszczący. Ale nie błyszczący. I delikatnie sobie rozcieramy tą kreseczkę kredką właśnie tym cieniem, tak naprawdę podciągając troszkę do góry. To sprawia, że powieka zupełnie inaczej wygląda. No i teraz nałożymy sobie kość słoniową, czyli ten tutaj ładny, ładnie kryjący cień. Najlepiej go wklepywać.
Dołożymy granatu na zewnętrzną stronę oka. Czekaj, <laughs> nie mogę się tu odnaleźć w tym lusterku. Również wklepując tutaj tą część. Bardzo ładny kolor. I łączymy go szampanem. Możemy go nałożyć paluszkiem albo pędzlem. Palcem jest lepsza, więcej, tak jak mam wrażenie, że jest po prostu go więcej, jest taki właśnie ładnie zaznaczony ten kolor. I dokładamy jeszcze granatu. Omiatamy miotełką górę bronzerem, żeby ładnie też wyrównać sobie i połączyć te cienie. I tuszujemy. Kępki, coś mi się tu... Kępki w tubce, czyli tusz, który pięknie robi kępki, którym jest elastyczny, który pięknie nawilża rzęsy. Mamy ten komfort przez cały dzień nie zastygniętych mocno rzęs, tylko właśnie ten efekt takiego ładnego nawilżenia i wymodelowania też tych rzęs, że one takie są właśnie w kępki się potem robią, jak się go tak dokłada. Można potem troszkę podotykać, żeby nabrały objętości.
No i bronzer, rozświetlacz, róż, pomadka i już. Pędzel do bronzera duży, rozpraszający, którym zrobimy sobie szybciutko modelowanie. Potem jest rozświetlacz, który dodatkowo sprawia, że troszeczkę mamy taką opalenizującą, takie 3D, efekt 3D, trójwymiaru. I muskamy różem, do wszystkiego ten sam pędzel, bo on jest tak zbudowany i ma taki włos, że oddaje całą kolorówkę na twarz. Nie łapie jej tak, że jest, że one się zmieszają, po prostu oddaje. No i teraz usta. No właśnie dzisiaj pomaluję sobie dwoma kolorami. To są takie zestawy. Tu jest zestaw nudziakowy, który wygląda obłędnie na ustach, a ten zestaw jest takim żywszym zestawem, który też pasuje dla każdej kobiety, dla blondynki, dla brunetki. Po prostu kolor obłędny. I nałożę sobie fuksję najpierw, a później tą czerwień. Ta czerwień troszeczkę jest złamana pomarańczem. Bardzo fajny duet tych pomadek. Są to pomadki winylowe. Długo się trzymają na ustach, ale nie wysuszają ust. I to jest w nich bardzo fajne, bo mamy pięknie nawilżone, komfort, a trwałość. I najpierw zaczniemy od fuksji. I możemy też samej fuksji użyć, ale ja lubię ją z tą czerwienią.
I czerwień do tego. I taki to dzisiaj makijaż w granacie. Taka inspiracja. Czyli ten granat, do tego granatu możemy założyć nudziakową pomadkę. Będzie zupełnie inaczej wyglądał makijaż. I możemy założyć czerwień z fuksją. Te dwa zestawy będą pięknie się prezentowały na tej palecie tych cieni. Właśnie granat, szampan, kość słoniowa i trzy podstawowe produkty: bronzer, rozświetlacz i róż. Pozdrawiam serdecznie, moje drogie, i życzę wszystkiego, co najpiękniejsze.